Załóżmy, że firma nie idzie, a mamy kasę na koncie prywatnym. Sięgać po te środki?
To zależy, bo to zależy, co to znaczy firma nie idzie. E, może być tak, że mamy chwilowy miesięczny czy dwumiesięczny spadek przychodów, ale jednocześnie wiemy na przykład, że za trzy cztery miesiące mamy jakiś większy kontrakt, więc tutaj, czy wiemy, albo mamy duże prawdopodobieństwo, że ten kontrakt złapiemy. To jest ciężko określić, w którym momencie powinniśmy powiedzieć pas, natomiast ja lubię bardzo takie powiedzenie, które usłyszałem od swojego mentora biznesowego, że jeżeli koń zdechł, to należy z niego zsiąść, tylko to zależy bardziej od naszej strategii, planu i od tego, jak my realizujemy nasz biznes i go prowadzimy, bo to my musimy sobie nadać ten moment, to my musimy określić, kiedy ten koń zdechł. A ponieważ przedsiębiorcy często traktują biznesy jak swoje dzieci, no to niestety ciężko nam jest określić ten moment, co potem skutkuje dość spektakularnymi upadkami, bo za długo pewne rzeczy były wypierane po prostu. Nie ma jednego takiego ogólnego schematu, w którym momencie powiedzieć dość. Natomiast jeżeli mam pieniądze na koncie prywatnym i powiedzmy, że w trakcie prowadzenia swojego biznesu zdążyłem zbudować w miarę sensowny jakiś swój majątek prywatny, a na przykład moja firma generuje, strzelam, dziesięć milionów obrotu rocznie, z czego osiem milionów to są koszty operacyjne, dwa miliony zysk mniej więcej, to teraz jeżeli ja sobie badam te finanse na bieżąco i widzę, że na przykład rynek się zmienił na tyle, że ciężko mi będzie wrócić do tej sytuacji, którą miałem wcześniej, albo nie zdążę tego zrobić, no bo mamy też biznesy, które są, jak pewnie zdajesz sobie doskonale sprawę, bo z tego co pamiętam, to w transporcie kiedyś też trochę działałeś, czy, da, czy do dzisiaj dalej nawet.
No nie, nie kiedyś, bo dzisiaj nadal i to tak, i to tak bardzo aktywnie, no.
No właśnie, a w transporcie jest bardzo fir- wiele, wiele firm, które są jedną fakturę od bankructwa. Nie? Czyli wystarczy, że jeden kontrahent gdzieś tam się o, za bardzo opóźni, no i już się pojawia bardzo duży problem.
No i ten transport też bardzo często jest na J D G u z racji tego, że po prostu jest łatwiej operować pieniędzmi, nie?
Nie? Na przykład. No i tutaj um, punkt A to dla mnie to jest w ogóle abstrakcja, bo rozumiem, że jest łatwiej operować pieniędzmi, ale po pierwsze bezpieczeństwo jest wywalone, no nieważne. W każdym razie, jeżeli jesteśmy w takim biznesie, który jest jedną fakturę od bankructwa, no to mamy duży problem, bo tu będzie bardzo ciężko określić, kiedy jest ten punkt stop.